Dyrektor Miejskiego Zakładu Komunikacji w Lesznie podjął decyzję o zawieszeniu wszystkich kursów autobusów na wszystkich trasach miejskich i podmiejskich zarówno w pierwszy, jak i drugi dzień świąt Bożego Narodzenia oraz w poświąteczną niedzielę 27 grudnia. W ubiegłych latach komunikacja nie funkcjonowała jedynie w pierwszy dzień świąt. Skąd zatem taka decyzja? Dyrektor MZK Jacek Domagała nie ukrywa, że zmusiła go do tego sytuacja finansowa przedsiębiorstwa, która uległa znacznemu pogorszeniu z powodu epidemii koronawirusa. Dodaje jednak, że święta nigdy nie były okresem, kiedy z autobusów korzystało wielu pasażerów. W tym roku dochodzą dodatkowo ograniczenia epidemiczne i zalecenia niespotykania się w większym gronie. Można więc przypuszczać, że wielu potencjalnych pasażerów i tak zdecydowałoby się na pozostanie w domu, więc nie skorzystaliby z komunikacji. W Wigilię 24 grudnia autobusy miejskie będą jeździły, podobnie jak w latach ubiegłych, według takiego rozkładu jak w dni robocze, ale do godziny 16. Kursowanie autobusów zawieszone będzie także w Nowy Rok, piątek 1 stycznia oraz Święto Trzech Króli, które przypada w sobotę 6 stycznia. W weekend 1 i 2 stycznia wszystkie autobusy będą kursowały według rozkładu takiego jak w niedzielę i święta.